Otwarcie plenerowej siłowni nieopodal ronda przy ulicy Husarskiej było huczne i najwyraźniej zrobiło jej dobrą reklamę. Inna sprawa, że i bez niej zapewne cieszyłaby się wzięciem. Odpowiadała bowiem na potrzeby wielu spółdzielców, którzy takiego obiektu oczekiwali w tym miejscu od ładnych paru lat.
Spora liczba mieszkańców okolicznych bloków korzysta jak najbardziej z posadowionej siłowni plenerowej, z której korzystają mieszkańcy w różnych grupach wiekowych. Także integracja międzypokoleniowa jak najbardziej kwitnie.
Jest jednak coś, co często ją niestety zakłóca. Oprócz osób spragnionych relaksu, położony w ustronnym miejscu obiekt szybko zaczął przyciągać miłośników suto zakrapianych biesiad pod chmurką. Ich głośne zachowanie i niewybredny język sprawiły, że z siłowni stopniowo przestali korzystać zwykli, spokojni mieszkańcy.
Dochodziło tutaj do aktów wandalizmu, chuligaństwa. Mieliśmy cisze nocne często bardzo zakłócane, interwencje niekoniecznie skutkowały. A najgorsze to jest to, że ostatnimi laty, szczególnie w okresie wiosenno-letnio-jesiennym, tutaj pojawiały się większe grupy, niekoniecznie składające się z mieszkańców okolicznych budynków.
To miejsce zamiast być odwiedzane przez mieszkańców, przez seniorów, przez tych, którzy chcą zdrowo funkcjonować i tutaj korzystać z tych urządzeń plenerowych, po prostu nie było wykorzystywane.
Nie było, bo na porządku dziennym, a zwłaszcza nocnym, stało się zanieczyszczanie terenu i załatwianie tam przez intruzów potrzeb fizjologicznych. Trudno się dziwić, że okoliczni mieszkańcy poprzez swoich reprezentantów w Radzie Osiedla Sobieskiego postanowili jakoś temu zaradzić. Niezależnie od próśb o interwencję policji i Straży Miejskiej uznali, że warto byłoby, aby ich siłownię miał na oku legionowski monitoring. Pierwszy wniosek w tej sprawie dotarł do ratusza jesienią dwa tysiące osiemnastego roku. Z różnych względów, przede wszystkim technicznych, trudno było jednak załatwić go od ręki.
Żeby podłączyć kamerę, to nie jest tylko zasilanie, to jest też albo częstotliwość radiowa, albo światłowód. Te techniczne rzeczy trzeba po prostu wszystko tak dopiąć, żeby to funkcjonowało bez zarzutu.
Na przeszkodzie w objęciu siłowni miejskim monitoringiem stała ponadto informatyczna wydolność całego systemu. Teraz, kiedy w toku są prace związane z jego modernizacją i rozbudową, miejscy strażnicy mogą już przekazać mieszkańcom dobre wieści.
To miejsce będzie objęte stałym monitoringiem miejskim. To będą stałopozycyjne kamery, które będą obserwowały cały teren non-stop. Także y, to miejsce będzie bezpieczne i ja z tego miejsca chciałbym zapewnić i przede wszystkim obiecać, że czy operator monitoringu, który pracuje w Straży Miejskiej, czy patrol, który tutaj niejednokrotnie był i za spożywanie, za wybryki chuligańskie, za potłuczone szkła, rozliczał tych, którzy to, tego dokonywali. Obiecuję z tego miejsca, że tutaj będzie bezpiecznie.
Upór i cierpliwość spółdzielców doprowadziły więc do szczęśliwego finału.
Zabiegi ze strony spółdzielni, a zwłaszcza tych, którzy o tym miejscu ciągle mówili i jakby to miejsce było dla nich ważne i istotne, spowodowało też, że no w końcu przekonaliśmy wszystkich, żeby ten punkt kamerowy tutaj y, powstał.
Wszystko dobre, co się dobrze kończy, jak wiemy. Także bardzo jesteśmy wdzięczni za zrozumienie i przychylność.
W zasięgu kamer siłownia przy Husarskiej powinna znaleźć się najdalej za kilka tygodni. Danuta Ulkie liczy, że ich obecność wpłynie nie tylko na zwyczaje kłopotliwych gości.
Mając świadomość o istnieniu zainstalowanych kamer, to właściciele swoich czworonogów też zadbają o to, żeby sprzątać po swoich pupilach.
Czas pokaże, czy spełnią się nadzieje mieszkańców związane z obecnością Wielkiego Brata. Nadzieje tak samo jak on wielkie.